Państwu. Witam serdecznie wszystkich na konferencji prasowej naszego lidera, pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego oraz towarzyszącego mu pana posła Arkadiusza Mularczyka. Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj w siedzibie Prawa i Sprawiedliwości w związku z bardzo kontrowersyjną, niepokojącą wypowiedzią pana premiera Donalda Tuska, jaka padła podczas konferencji prasowej z kanclerzem Scholz, na konferencji prasowej, w której uczestniczył Donald Tusk i kanclerz Scholz, która dotyczyła odszkodowań, reparacji, popularnie znane, nazywanych reparacjami wojennymi. Te słowa brzmiały w ten, w ten sposób. W sensie formalnym, prawnym, międzynarodowym kwestia reparacji została zamknięta wiele lat temu. Ta wypowiedź padła dokładnie dwunastego lutego na konferencji prasowej w Berlinie i do tej wypowiedzi chciałby się odnieść nasz lider, pan prezes Jarosław Kaczyński. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, to jest wypowiedź, która godzi w elementarne interesy Polski i chodzi tutaj zarówno o same odszkodowania, bo to jest właściwe określenie, ale także chodzi o nasz status. I to nie tylko status polityczny, ale także status, można powiedzieć, kulturowy. Przypominam Państwu, że Niemcy nie tak dawno jeszcze płaciły odszkodowania Francuzom za pierwszą wojnę światową, że płaciły wielkie odszkodowania Izraelowi, że w tej chwili podejmują rozmowy albo już nawet płacą odszkodowania niektórym państwom afrykańskim, tym, które były koloniami niemieckimi. No, a wobec Polaków przyjmują postawę, którą nie można określić inaczej niż jako postawę po prostu rasistowską i to taką skrajnie rasistowską. Tutaj widać, że się nic nie zmieniło. Ja swego czasu rozmawiałem na takich nieformalnych spotkaniach z panią Merkel i zwracałem jej na to uwagę. No, ona to zbywała milczeniem. Niemcy się po prostu nie zmieniły, niestety, w tej relacji z Polakami. A Donald Tusk się w to wpisuje. Się w to wpisuje i to jest i skrajnie szkodliwe, i haniebne, i jednocześnie to jest jeszcze do tego także przestępstwo z punktu widzenia polskiego kodeksu karnego. Jest przestępstwo z artykułu sto dwadzieścia siedem kodeksu karnego, no, które premier Tusk popełnia już od dłuższego czasu. Chodzi o zmienianie przemocą ustroju państwa, a to jest kolejne, bo to chodzi o wyrządzenie szkód w relacjach z innymi państwami, więc yy, Chciałbym, żeby to, co tutaj zostało powiedziane, wybrzmiało bardzo mocno, ale ponieważ tymi sprawami, sprawami odszkodowań zajmuje się pan minister Mularczyk, wobec tego prosiłbym, żeby zabrał głos.
Bardzo dziękuję, panie prezesie, szanowni państwo. Trzeba po pierwsze podkreślić, że te sformułowania, których użył premier Donald Tusk podczas wizyty, w pierwszej swojej wizyty w Berlinie z kanclerzem Scholzem, muszą szokować. Dlatego, że jest to pierwsza wizyta pana premiera w Berlinie i od razu podważa i osłabia status naszego kraju. Przed przystąpieniem formalnym do jakichkolwiek rozmów on już mówi, że sprawa ma charakter zamknięty od strony prawnej i od strony międzynarodowej, co jest oczywistą nieprawdą. Chcę podkreślić, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, czternastego września, Platforma Obywatelska, ale też cały Sejm zagłosował za uchwałą, w której polski Sejm wzywa Niemcy do przyjęcia odpowiedzialności ekonomicznej, finansowej, politycznej, prawnej za skutki drugiej wojny światowej. Przypomnę, że ta uchwała została podjęta w wyniku publikacji raportu o stratach wojennych pierwszego września w Zamku Królewskim, a następnie ta uchwała dała podstawę do wysłania noty dyplomatycznej do rządu Niemiec. W tej nocie dyplomatycznej państwo polskie domagało się od państwa niemieckiego wypłaty sześciu bilionów dwustu dwudziestu miliardów złotych tytułem odszkodowań za straty materialne i demograficzne, jakie Polska poniosła w wyniku drugiej wojny światowej. Ale drodzy Państwo, ta nota również zawiera wniosek o zwrot zrabowanych dóbr kultury, dzieł sztuki, zwrot zrabowanych zasobów bankowych, które zostały skradzione podczas drugiej wojny światowej, ale również zwrot majątku, który Niemcy zrabowały mniejszości polskiej, Związkowi Mniejszości Polskiej w Niemczech. Szereg punktów, które w tej nocie były wymienione, powinny być podstawą rozmów, negocjacji, a finalnie powinno zakończyć to traktatem polsko-niemieckim, który regulowałby skutki dotyczące właśnie wypłaty Polsce odszkodowań za wojnę. Przypomnę, drodzy Państwo, że rząd Niemiec w sposób absolutnie bezczelny po trzech miesiącach odpowiedział, że sprawa ma, sprawa jest zamknięta i nie zamierza podejmować żadnych w tej sprawie rozmów. To stanowiło podstawę dla przyjęcia przez Radę Ministrów osiemnastego kwietnia ubiegłego roku uchwały, która jest opublikowana w Monitorze Polskim, z której wynika wprost, że rząd polski stan-, stoi na jednoznacznym stanowisku, że sprawa reparacji, odszkodowań i zadośćuczynienia nie była nigdy przedmiotem jakiejkolwiek umowy międzynarodowej polsko-niemieckiej. Polska nigdy nie zrzekła się tych świadczeń z tytułu wojny. I co więcej, rząd polski domaga się uregulowania tych spraw w formie umowy traktatu międzynarodowego.
Tak więc stan prawny jest jasny, stan polityczny jest jasny. Zarówno polski Sejm, polski rząd, ale też, drodzy Państwo, polskie społeczeństwo domaga się uregulowania tej sprawy. Zarówno sondaże opinii publicznej, ale też oczekiwania spo- społeczne są takie, że polskie społeczeństwo chce, ażeby ta sprawa była uregulowana. I drodzy Państwo, i w związku z powyższym widzimy, że takie działania Donalda Tuska, który mimo obietnic przed wyborami, mimo głosowania w, w parlamencie przez Platformę, oszukuje polskie społeczeństwo, wprowadza polskie społeczeństwo w błąd, ponieważ już na pierwszym spotkaniu twierdzi, co jest oczywist-, oczywistą nieprawdą, że sprawa jest, ma charakter zamknięty. To jest, drodzy Państwo, absolutna zdrada interesów naszego kraju. To jest poddawanie jakiejkolwiek już negocjacji na samym początku. To jest osłabianie pozycji naszego kraju, bo, bo to dzisiaj z tej perspektywy Polska staje się petentem. Pol-, a Polska ma pełny mandat międzynarodowy, pełny mandat moralny, prawny, polityczny do tego, żeby doszło do rozmów i wypłaty Polsce odszkodowań za wojnę. Drodzy Państwo, to co Niemcy proponują, proponowali już w różny sposób naszej formacji, to po prostu to jest kpina. Proponują odbudowę Pałacu Saskiego, proponują jakieś niewielkie świadczenia na rzecz żyjących ofiar. To jest, drodzy Państwo, promil tego, co wynika z raportu. Przypomnę, że nasz raport wycenia straty polskie na sześć bilionów dwieście dwadzieścia miliardów złotych. To jest kilkanaście, drodzy Państwo, portów C P K, elektrownie atomowe, setki tysięcy mieszkań. To są fundusze, które Niemcy powinny Polsce zapłacić. Ale też chcę przestrzec tutaj Donalda Tuska i Radosława Sikorskiego przed takim konstruowaniem potencjalnych rozmów, że to będą wspólne projekty polsko-niemieckie, że to będzie odbudowa na przykład przez Niemców Pałacu Saskiego. Bo potem się okaże, drodzy Państwo, że na tym Pałacu Saskim odbudowanym za jakąś, jakiś promil odszkodowań będzie wisiała tabliczka, że to jest odbudowane dzięki Niemcom, dzięki dobrodziejom Niemcom. Na to nie może być naszej zgody. Chcę podkreślić jednoznacznie, że dzięki decyzji pa-, pana premiera Jarosława Kaczyńskiego oraz pana premiera Mateusza Morawieckiego podjęliśmy w ciągu ostatnich lat intensywne działania na arenie międzynarodowej. Te działania bardzo bolały państwo niemieckie, niemiecką dyplomację, ponieważ Niemcy chcą prezentować się jako mocarstwo moralne na arenie międzynarodowej. Niemcy aspirują do budowy Unii Europejskiej. Niemcy aspirują do stałego członkostwa w Radzie Bezpieczeństwa O N Z-u. I podnoszenie przez nas tej sprawy absolutnie obdziera ich z mandatu moralnego do przewodzenia w Europie i na świecie. Dlatego, że też, drodzy Państwo, kończąc, Niemcy tak bardzo zaangażowały się w kampanię Donalda Tuska. Te fundacje, te różnego rodzaju spotkania, to wsparcie mediów niemieckich, Platformy, no właśnie temu służyło, żeby ten temat zszedł z agendy i Niemcy znowu mogły prowadzić politykę z punktu widzenia moralnej wyższości nad innymi narodami, co nie jest prawdą. Niemcy nie mają do tego mandatu moralnego. Kończąc, drodzy Państwo, chcę podkreślić, że w naszej ocenie jakiekolwiek umowy, które w tej sprawie w przyszłości będą podejmowane, w naszej ocenie powinny mieć mandat parlamentu, powinny być ratyfikowane przez polski Sejm i nie ma tu żadnego znaczenia takie czy inne sformułowanie pana premiera. Oczywiście ono osłabia nasz, naszą pozycję, osłabia pozycję Polski, natomiast uważamy, że te sprawy powinny być przedmiotem umowy międzynarodowej ratyfikowanej przez polski Sejm. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie pośle. Szanowni państwo, teraz przejdziemy do kilku dosłownie pytań, najlepiej w temacie konferencji. Czy jest jakaś redakcja, która chciałaby zapytać o te sprawy, o których tutaj mówiliśmy?
A jeżeli pan rzecznik pozwoli, ja wielokrotnie mówiłem od bardzo już długiego czasu, że Platforma Obywatelska to jest partia niemiecka, a no, szef tej partii jest w gruncie rzeczy na usługach Niemiec.
Bardzo proszę.
No, jeżeli ktoś do tej pory nie wierzył, a wiem, że są tacy, wielu takich, to ma w tej chwili kolejny dowód, a tych dowodów było dużo, że tak właśnie jest. Żaden przyzwoity polski polityk niczego takiego by mu zrobić nie mógł. To jeszcze tylko tyle na zakończenie tej sprawy, chyba że są pytania.
Bardzo proszę, pytania najlepiej w temacie konferencji. Rozumiem, że pan pytanie w temacie konferencji.
To w temacie konferencji, tak, T V N dwadzieścia cztery, Paweł Łukaczyk.
Bardzo proszę, jedno pytanie, bo mamy ograniczony naprawdę czas, także tak żeby jak najwięcej osób miało, miało szansę zadać pytania.
Czy sytuacja międzynarodowa, w której się znajdujemy, czyli wojna za granicami, niepewna sytuacja, jeśli chodzi o politykę Stanów Zjednoczonych, jest najlepszym momentem, aby w tym momencie podnosić kwestię reparacji, odszkodowań, jakkolwiek by to nazwać, w relacji z, z drugim najbliższym sąsiadem?
Panie redaktorze, rozumując w ten sposób, można właściwie zawsze wymyślić sobie jakieś powody, dla których nie należy podnosić takich spraw, no bo one są przedmiotem sporu i w związku z tym nie należy toczyć sporów. No, taką politykę prowadziły rzeczywiście władze polskie po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Oczywiście taką politykę prowadziły także władze komunistyczne, chociaż już z innych powodów po prostu. No, to były władze kolonii, protektoratu w najlepszym razie i po prostu nie miały tu żadnej samodzielności. Natomiast jeśli chodzi o znaczenie tej sprawy, to ona się wpisuje doskonale zarówno w konieczność przeciwstawienia się imperializmowi rosyjskiemu, jak i w konieczność przeciwstawienia się neoimperializmowi niemieckiemu. Bo taki neoimperializm, a niektóre symptomy pokazują, że niedługo będziemy mogli mówić tutaj jeszcze ostrzejszym językiem, jest takim zupełnie oczywistym faktem. No, dążenie do tego, żeby zdominować Europę, żeby uzyskać w istocie władzę nad takimi państwami jak choćby Polska, może nawet przede wszystkim Polska, no to jest właśnie ten imperializm i brak jakichkolwiek zasad moralnych i brak jakiejkolwiek refleksji nad własną historią. Nad własną historią, która była, była w gruncie rzeczy przez przeszło tysiąc lat właśnie historią dążeń imperialnych. Czasem udanych, czasem nieudanych, ale właściwie nieustannie podejmowanych. Bardzo często w formie zbrodniczej, przy czym szczytem tych form zbrodniczych był hitleryzm, ale to był tylko szczyt, a nie jedyne wydarzenie tego typu w dziejach Niemiec. Więc o tym trzeba pamiętać i polityka nieustannego cofania się, nieustannego uznawania, że jesteśmy gorsi, nieustannego głoszenia minimalizmu narodowego, no jest polityką, która być może niektórym odpowiada, no ale bardziej ambitnym Polakom i tym, którzy po prostu chcą być Polakami, nie odpowiada, a my należymy właśnie do tych bardziej ambitnych, tych, którzy chcą być Polakami. A ci, którzy ciągle opowiadają, że nawet C P K nie można budować, że to jest wynik kompleksów, żeby Polska miała jakieś znaczące lotnisko, no a to Tusk właśnie opowiada, no to grają komedię no, skierowaną właśnie do tych takich bardzo niepewnych siebie, ciągle żyjących w poczuciu niższości, którą jakby sami sobie budują. No, rzeczywiście sami myśląc w ten sposób stawiają się w pozycji, w której wcale nie muszą stać.
Bardzo proszę, dajmy szansę kolejnym redakcjom. Widzę panie, może dopuśćmy pierwsze panie, dobrze? Zapraszam. Pierwsza redakcja.
Dzień dobry, Klaudia Dadura, Informacyjna Agencja Radiowa Polskie Radio. Premier Donald Tusk kilka dni temu zapowiedział, że Sejm zajmie się ustawą ograniczającą hodowlę zwierząt futerkowych. Czy Prawo i Sprawiedliwość i pan prezes poprze takie rozwiązanie? I drugie pytanie, jeśli mogę, czy wyobraża pan sobie, że pani Monika... E, e,
Jedno pytanie, panie redaktor, jedno pytanie, natomiast yy...
Dobrze, jedno pytanie niech będzie.
Znaczy, co do mojego zdania, to pani pewnie je zna. Ja oczywiście zawsze byłem tego przeciwnikiem, ale żadnej decyzji władz partyjnych w tej sprawie nie ma.
bardzo proszę, kolejna redakcja.
Dzień dobry, Weronika Korol, Polsat News. Ja chciałam zapytać o dzisiejsze spotkanie ścisłego kierownictwa Prawa i Sprawiedliwości. Czy będzie tam poruszany temat listy Pegasusa, którym inwigilowani, podsłuchiwani byli między innymi politycy Prawa i Sprawiedliwości, oraz o dzisiejsze słowa premiera Donalda Tuska, który powiedział, że przekaże dokumenty prezydentowi, dokumenty, w których jest zarówno, są to dokumenty zarówno mówiące o zakupie tego systemu, ale także o tym, kto był tym systemem legalnie podsłuchiwany, a kto nie.
Panie redaktor, ja z ust Donalda Tuska słyszałem tyle różnych bajek, choćby na przykład w sprawie katastrofy smoleńskiej. Nawet nagrań, które później okazywały się fałszywe, całkowicie fałszywe, że jeżeli komuś nie wierzę, i to tak całkowicie nie wierzę, to jest właśnie Tusk. Zresztą, kiedy jeszcze go nie znałem, ale za to znał go mój świętej pamięci brat, to mówił o nim no, nawet pewne rzeczy dobre, ale jednocześnie mówił, że no po prostu straszny kłamczuch. Po prostu kompletnie mu nie można wierzyć. To były bardzo, bardzo dawne lata. Byliśmy wtedy młodymi ludźmi, no on młodszy o te osiem lat, ale my też dosyć młodzi. No i to tak było. Po prostu nie zmienił się, tylko choroba się coraz bardziej zaostrza.
Czyli dzisiejsze spotkanie ścisłego kierownictwa nie będzie dotyczyło tej listy nazwisk.
Oczywiście, że nie będzie dotyczyło, bo jakbyśmy chcieli się zastanawiać nad kłamstwami Tuska, to byśmy musieli właściwie tylko tym się zajmować. No naprawdę nie warto.
Bardzo proszę, kolejna redakcja.
Dzień dobry, Patryk Michalski, Wirtualna Polska.
Dzień dobry.
Panie premierze, czy w takim razie ma pan pełne przekonanie, że politycy Prawa i Sprawiedliwości nie byli podsłuchiwani, czy nie było podsłuchów z wykorzystaniem Pegasusa? Przypomnę, że Radio R M F podało, że na tej liście był były premier Mateusz Morawiecki.
Panie redaktorze, ja mogę panu tylko odpowiedzieć tak. Wiem, że wszystkie podsłuchy były zatwierdzone i przez prokuraturę, i przez sąd, i wobec, wedle mojej wiedzy, ale ja żadnej dokładnej wiedzy w tej sprawie nie mam. Z całą pewnością nie był podsłuchiwany pan premier Morawiecki. Tyle mogę powiedzieć i że w ogóle to wszystko jest po prostu taki bardzo brzydko, że tak powiem, już nie chcę precyzować, na czym ta brzydota w tym wypadku polega, nadmuchany balon. Właściwie wszystkie cywilizowane państwa mają, no to tego nie można mieć, to jest dostęp. Za każdy, za każdą akcję się płaci i to też nie jest żadne urządzenie, które automatycznie, to jest dużo bardziej skomplikowana sprawa, ale nie będę jej tutaj tłumaczył. W każdym razie wszystko, co było podjęte, było zgodne z polskim interesem narodowym, z potrzebami służb walki zarówno z przestępczością kryminalną, jak i z przestępczością o charakterze szpiegowskim.
Bardzo proszę, kolejna redakcja, chociaż widzę, że pan jest z nielegalnych mediów, tak?
Po raz kolejny państwo, nie wiem, czy pan wie i czy państwo poinformujecie na antenach swoich mediów o tym, że po raz kolejny wasi członkowie Rady Nadzorczej nie zostali wpisani do Krajowego Rejestru Sądowego. Sąd odmówił wpisania, ponieważ uznał, że nie ma podstawy prawnej ku temu, aby te osoby pełniły funkcję organów. W związku z tym państwo jesteście nielegalnie, zarówno pan, jak i pana szefowie, okupujecie dzisiaj budynek na Woronicza nielegalnie i zgodnie z zasadami przyjętymi przez kierownictwo naszej partii nie udzielamy państwu odpowiedzi na pytania.
Może pan prezes jednak chciała powiedzieć o małych
Na tym
Nie, absolutnie uważam, że nasza konstytucja zawiera poważną lukę, to znaczy nie ma możliwości szybkiego zakończenia takich spraw i szybkiego ukarania ludzi, którzy przy pomocy siły zmieniają ustrój państwa, a status mediów publicznych jest częścią ustroju.
lasku okręgowej.
To jest wielki brak naszej konstytucji. Ja mam nadzieję, że przyjdzie czas, w którym ten brak zostanie nadrobiony. Jeżeli ktoś by próbował coś takiego zrobić, to natychmiast zostanie odpowiednio potraktowany. No, na razie możemy tylko to, co robimy, to znaczy nie rozmawiamy z panem. Dziękuję panu.
dziękuję państwu za uwagę, dziękuję państwu, dziękuję
Dziękuję bardzo.
Panie prezesie, a dlaczego
serdecznie, panie prezesie.
Dziękuję, do widzenia.
upokorzył pan profesora Legutkę ostatnio, wskazując Dominika Tarczyńskiego na szefa delegacji europejskiej Prawa i Sprawiedliwości?
Ja, panie,
Posłowie bardzo są tym rozżaleni, że tak pan potraktował profesora Legutkę.
panie redaktorze, ja nikogo nie upokarzałem. Ja bardzo sobie cenię pana profesora Legutka. Jeżeli chodzi o podstawy tych decyzji czysto wewnątrzpartyjnych, to proszę państwa, ale nigdzie na świecie nie są one przedmiotem publicznych rozmów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.